Siema, siema, nie? Z tej strony Adrianopolis, ze mną jest dzisiaj szesnasty.
Serwus.
I gramy sobie meczyka w Wingmanka. Dwóch u mnie, dwóch u mnie, dwóch schody.
Dawaj. Trzymaj się, trzymaj się.
Głowę dostałem. No, pięćdziesiąt mam. Fajna ta głowa.
Nie pikuj. Wyjechał, corner.
Nie umiem trafić.
Uch.
W końcu ktoś go zabił. Ale co nie zmienia faktu, powinienem zabić wszystkich tam.
sto dwadzieścia cztery w jednym.
Powinienem piątkę tam zabić chłopa. Ale nie trafiłem.
Mówisz. Aż tak ciężko.
Aż tak ciężko.
Dół dwóch masz, czy jak? Baja. Jadę. Trzymaj się.
Jeden ma zero.
Fleszuję. Jeden śpi.
Jeden ma zero. Dostał głowę. To był ciemnoskóry mężczyzna?
Nie jedź tutaj, nie jedź tutaj, nie jedź tutaj.
Co zabiłeś?
Patrz mi ta stary. Nie wiem, kogo zabiłem, nie widzę smoke. Lałem temat. W smoku siedzi. Tutaj. Obity. Te dwadzieścia minus. To jestem właśnie Afroamerykanin. Poprawność polityczna, be, be like. W smoku siedział.
Hmm.
Chowa kałacha chyba. Nice. <laughs> X D jeszcze się nie będzie miał hajsu. Ja dziękuję.
<laughs> Grottolację. <laughs>
Dobra, lecę chyba skaucika, wiesz? Skaucika i przykupię jakiegoś pistola i tyle.
Dobra.
Przytrzymam tego mida.
Ja sobie ogiercuję czwóreczkę.
Spoko. I dół ci chyba jadą. To bombuska tam jest.
Jeden po głowie.
Fleszuję im tam łeb. <laughs> Miał blinda.
Miał.
No i baja. Ale tu łeb dostałeś chyba.
Tak.
No za połowę.
No i co?
Było tam dwóch niby, ale patrz tego mida.
Wszedłem sam, zabrałem dwie. Czy coś. <clears throat> Brawo.
Spodziewał się mnie w tym samym miejscu.
Hm.
Ale gość mi dobrą główkę dał na blindzie.
Lucky. Jakby nie miał blinda, to by ci nie dał tej główki, zawsze tak jest.
Od trzeciej. U. <laughs> W sumie true. Ale pikowałem za każdym razem z tego samego miejsca, więc nie dziwię się.
Jakby ci jechali, to mów, to ja bym rzucić tam blindzik.
Podpalił się jeden.
Słyszałem schody na pewno jednego typa. Mid jest. Dał mi łeb. Zgasił mnie. Typ gra on deagle'a. Amo. Brawo, klasyk. Ty mnie miał A W P?
Nie. S S G twoje.
Skauta. E, daj mi skauta, masz hajs.
Co chcesz?
Skauta, bo ja bym sobie zachował hajs. Dzięki.
Dwóch u mnie.
Flashuję im łeb. Trudno. Wyjechał już, corner. W smoku jest typ.
trzynaście blindów na ryju miałem. Już nie wiedziałem, co mam zrobić ze swoim życiem. No. O.
O kurde.
Digla gra.
Typiu. Fajny ten reload. <laughs> Nowy ten reload, nie? Fajnie, fajnie. <laughs> Trzymaj.
<laughs> Dobre to było, podobało mi się to.
To se chłop przeładował, nie?
Oh, fucking hell. Gość co. Skampił się.
<laughs> Reloada wali.
Dobry kamper. Dobrze przykampił dupę.
Mid jest jeden low. Śpi.
Nice.
U mnie.
Flashuję mu tam łeb. Uwaga. <laughs> Full blind.
Dzięki, Marcin.
Luźno, ale typ też miał full blinda.
<laughs>
Ogólnie we dwóch mieliście blindzika.
Elegancko, tylko zdążyłem go zauważyć, a on był w smoku i mnie nie widział.
I tak cię patrzył oki.
Ok.
<laughs> Gdzie? Brawo. I drugi będzie nam idzie, bo był flash. D od C T, wiesz co, spojrzę, bo może się mnie spodziewać. Może mi Xantares pika pierdolnąć.
Jest tu u mnie. Hmm.
Typie. Lepszy broń.
Pod tobą coś leży. Galil.
A, a Gali. Nie zauważyłem go, jeżeli mam być szczery.
Hmm.
Mogłem walić no scope'a, to bym go zabił pewnie.
Może. Tylko że miał full H P.
No głowka, nie? Na opcji. Nie mam flasha, nie mam nic jak coś. Nie uratuję.
Jest u mnie jeden. Dostał pyrę na głowę.
Mhm. Nadchodzą chyba, nie?
Mhm.
Mid był czysty. Okej. Okay. Dostałem smoka. Full blind. Za smokiem. Corner, corner, corner! Przeszedł. Aha. Ok, to było dziwne.
Ale tylko trochę.
Tylko trochę, tak?
No, tylko trochę.
Je. Jedna zbłąkana peska gdzieś tam, no mogło akurat siąść i tyle, nie? Pierwsza taka akcja na całym.
Co fakt, dostał dziewięćdziesiąt trzy ode mnie, głowę dostał, nie wiem kiedy nawet.
Dawaj midem.
Dobra. Wywracamy się na midzie. Dobry plan.
Dajemy boosta, czy jak? Tak po prostu.
Nie, nie, boost bez sensu, wiesz?
Hmm.
Jak ja nie lubię tego gówna, no nie da mi zejść.
<laughs> To zeskocz i złap się na koniec. Goni go, kurde. <laughs> Co, dogoniłeś?
Nie.
Nie widzisz go.
Wiem. No kurde! dziewięćdziesiąt trzy! Stary miał siedem H P.
To w, w takim razie dałeś mu na początku głowę, jak był na tym.
Tak, tak. Nie mogłem go typa dobić, który miał tyle H P.
Ocelowałeś mu w głowę cały czas.
Hmm, gdybym wiedział, to wiesz.
No, dawaj, wyjazd. Dwóch, dwóch, dwóch.
A typ nieśmiertelny, dziewięćdziesiąt cztery w trzech.
Zabawna sytuacja.
dziewięćdziesiąt cztery w trzech dostał, no i chusteczka. Gil. Zboostuj mnie nam idzie.
No, jeżeli nie dostaniemy tapa. Fleszuję.
Drop low. I pod dropem. Drop i pod dropem. I drop low, nice. S K. Tfu.
Nie opluwaj Eski.
Będę. Nie da się tym grać.
Eska to królewska broń.
Gil lepszy. Oni we dwóch byli nam idzie.
Mhm.
Był blisko.
Mało się ode mnie odbiło.
Co ja?
Boostujemy się? Chodź.
Corner, corner, corner! Tutaj blisko. O kurwa, leonowy. Flashuję ich tam.
Mhm.
Czemu nie siada?
Jakie, jakie ty lenówki dajesz, stary?
Ty człowieku, ja nie wiem czemu to nie siedzi.
Full blind mida. Jeden śpi. Drugi na sajcie. Tam. Jeden. Ale. A. Proszę was. No co jest z typem? Typ strzela, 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 trafić nie może. Jest moment, w którym ja zacząłem podbiegać, typ zaczyna uciekać, daje mi wbieg w głowę. No kurde. Jest.
<laughs>
Brawo. Trzeci. Nice.
Gość nawet nie oddał strzału w moją stronę.
Pewnie patrzył na mida albo coś. Się odwrócił.
Muszę na nagraniu zobaczyć, bo nie jestem pewien.
Hm. Bo on wiedział o mnie na midzie, bo ja dawałem flesza.
Mhm.
O, zmogałem dobra, dobra, oleć to.
Hello, motherfucker.
<laughs>
G G! Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmiku. Zostawcie łapkę, zostawcie suba, zostawcie wszystko co musicie.
Tak.
I link Marcina jest w opisie.
Klikać.